Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj postanowiłem, że wezmę na tapet temat, który jest bardzo, ale to bardzo kontrowersyjny. Bo przecież nic tak ludzi nie denerwuje jak dwóch mężczyzn, którzy idą i trzymają się za dłonie, jak dwie kobiety przytulają się i całują na ulicy. I przede wszystkim nic tak ludzi nie irytuje jak dwoje ludzi, którzy są homoseksualni, a są szczęśliwi, bo kochają siebie nawzajem. Moi drodzy, będzie bardzo ciekawie, gwarantuję. I zapraszam. Wielu ludzi mówi, że mam multum kolegów gejów, lesbijek. No ja być może jestem dziwny, ale no w swoim życiu spotkałem dwóch gejów. Tak mi się wydaje. No chyba że ktoś mi się nie przyznał. A lesbijek no nie spotkałem ani jednej. I muszę przyznać, że jeżeli te osoby naprawdę są homoseksualne, no to niech sobie będą. Bo zawsze pada ten sam argument. Ci ludzie nie mogą całować się na ulicy, bo to jest gorszący widok. No, z mojej perspektywy jako osoby heteroseksualnej, widok dwóch mężczyzn, którzy się całują, no rzeczywiście no nie jest zbyt przyjemny i chętnie odwróciłbym wzrok. Ale jeżeli dwoje mężczyzn idzie w sposób normalny i dadzą sobie przysłowiowego buziaka, no to niech dadzą i niech idą dalej. No, nie miałbym z tym problemu. Jeżeli namiętnie się całują, dotykając w różne części ciała, no to już jest widok, no niemiły. Mnie tak naprawdę temat homoseksualistów kojarzy się przede wszystkim z ich ograniczonymi prawami. No bo nie ma co ukrywać, że jeżeli facet nie może dowiedzieć się o stanie zdrowia swojego faceta, to jest dziwne, no bo on naprawdę kocha tę osobę i chce z nią spędzić resztę swojego życia i ufa, wierzy. To dlaczego nie może mieć dostępu takiego jak dwoje ludzi, czyli kobieta i mężczyzna? To jest naprawdę pogwałcenie niektórych praw. Bo jeżeli zaufałem tej osobie, no to do cholery jasnej udzielcie mi informacji na temat jej zdrowia. Tak samo małżeństwa homoseksualne. Jeżeli dwoje ludzi chce się pobrać, kochają siebie, no to niech się pobierają. Z mojej perspektywy to nic nie zmieni. Czy mnie coś ubędzie, czy ja stanę się, nie wiem, gorszy? No nie. A oni zdobędą przy tym swoje prawa i będą mogli żyć szczęśliwie. A im więcej szczęśliwych ludzi na świecie, tym mniej niebezpieczeństwa, zagrożeń. To zamiast udostępnić, udzielić tym ludziom tychże czynności, tych praw, to nie, to idziemy w zaparte i pokazujemy, że homoseksualiści są gorsi, bo kochają mężczyzn i kochają kobiety. Wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że oglądając Paradę Równości, widząc tych mężczyzn poprzebieranych za jakieś klauny, szminki, włosy, oczy, aż ciężko mi to w ogóle jest opisać. I patrząc na tych ludzi, wiem, że prawdziwego homoseksualistę ten widok, no może Aż ciężko mi jest określić, co taka osoba sobie myśli. Ale wiem jedno, że przez takie zachowania niektórzy ludzie tak właśnie wyobrażają sobie homoseksualistów. Ja wiem, że to jest jakiś mierny odsetek, który tak naprawdę nigdy nie powinien mieć miejsca i szczerze współczuję wam. Przykro mi jest, że tak was ludzie odbierają, bo na pewno tak nie zachowują się normalni ludzie, tylko hola hop. Ktoś mnie kiedyś zadał bardzo fajne pytanie. Co bym zrobił, gdyby moje dziecko okazało się homoseksualne? Długo się nad tym zastanawiałem, ale tak naprawdę niepotrzebnie, bo nie ma co ukrywać, że każda osoba pragnie szczęścia. Jeżeli on będzie chciał to szczęście zbudować z Tomkiem, to zbuduje. Jeżeli ona będzie chciała z Edytką, no to również zbuduje. I tyle. Jeżeli będzie szczęśliwy, to i ja będę szczęśliwy. Nikomu nigdy nie będę narzucał swoich praw, swoich właściwych wartości. Każdy odpowiada za siebie. I fajne byłoby to, gdyby ludzie więcej nabrali szacunku i wzajemnego zrozumienia od innych osób, bo to naprawdę buduje najważniejsze relacje w społeczeństwie. I takie jest moje zdanie. Moi drodzy, co wy o tym sądzicie? Jestem szalenie ciekaw, jakie macie zdania na ten temat. Bo nie ukrywajmy, ten temat zawsze będzie budził różnego rodzaju kontrowersje i spory. A szkoda. Bo jeżeli ktoś jest naprawdę przy zdrowych zmysłach, to wie, że szczęście dwóch mężczyzn i dwóch kobiet tak naprawdę w ogóle nie zmieni postaci mojego życia. I z tą myślą was zostawiam. Jeżeli się ze mną oczywiście zgadzacie, to zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A jeżeli nie, no to zostawcie kciuka w dół. Ale lepiej nie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.